Witam serdecznie, Grosik z tej strony. Kolejny wypad w teren. Jak widzicie, dzisiaj jestem na łąkach, gdyż pola wszystkie już są e, zasiane. I teraz będę sobie w najbliższych tygodniach działał na łąeczkach, czekając na żniwa. Zobaczymy, co dzisiaj ta łąeczka mi da. Pierwszy fancik dzisiaj i wyszła mi oto taka łuseczka z mauzerka. Trafiłem jakąś monetkę zieloną. Zaraz zobaczymy, co to wyszło. No, chyba kopiejka będzie. Tak. A nominał raczej większa, czyli trójeczka może być, ale zaklejona, jak widać. Tak, trzy kopiejki. Pierwsza moneta dzisiaj. Mam kolejny fancik. Teraz mi jakiś guzior wyszedł. Zaraz zobaczymy. Uszko widać. Uszko jest. I to drucik. Wygląda mi ten, ten guzik na jakiś carski. Tak, Rosja carska. Popularny u nas. Guziczek. O, piechota. Mamy piechotę carską. Proszę bardzo.
Mam jakąś monetkę. Zaraz ją przeczyszczę. A to chyba będzie P R L-ek. P R L-ek. Przy takim e, rowie melioracyjnym na, na łąeczkach e, nad Bugiem. Do Buga w tamtą stronę jakieś dwieście pięćdziesiąt metrów do trzystu jest. pięć złotych z P R L-u. Jak słyszycie, trochę wieje, ale przyjemnie jest dzisiaj na kopaniu. Teraz z tego dołeczka przy, przy tym rowku wyszło coś takiego. Nie wiem, co to może być. Może był to jakiś zapał. Tutaj to e, głównie pierwsza wojna światowa wychodzi i na tych okolicznych e, łąkach i polach e, też wojna polsko-bolszewicka. Tutaj mamy jakiś, jakiś wystrzelony, rozwalony zapalnik, pamiętający właśnie tamten okres historii. Tak, pierścienie wiodące są o tutaj, patrzcie, z nastawami czasowymi. O, taki zapał wyszedł. Elegancko, nie spodziewałem się. W sumie dawno tutaj byłem na tych łąkach, w tym miejscu. Tak, tak. I mamy kolejnego mauzerka. Proszę bardzo. Wieje tak, że aż mi kapelusz zwiało z głowy. A ja tutaj w międzyczasie monetkę jakąś trafiłem. Zieloniutką. O, kopiejeczka kolejna. I nawet ładna. Dwie kopiejki, tysiąc dziewięćset jedenasty. Wcześniej trafiłem zapalnik, teraz kawałek powyginanej szklanki, czyli łuski od szrapnela. Proszę bardzo, takie żelazko. Mamy następną monetkę. Zaraz zobaczymy, co to wyszło. O, jest dalej coś z Rosji carskiej, czyli, czyli kopiejeczki.
Jedna kopiejka. A teraz wyszła mi pierwsza łódeczka dzisiaj. Ostatnio mało trafiałem tych łódeczek od mauzerków, a dzisiaj udało się. Czyszczę jednym palcem, bo drugą rękę zazwyczaj mam, mam, mam czystą, bez rękawiczki zazwyczaj chodzę. Tak się przyzwyczaiłem. Tu, tutaj telefon do operowania na kamerze, na telefonie. Dlatego jedna ręka zawsze tak wygląda. Mam kolejną monetkę, taka jaśniutka. Zapewne wyblakła od, od tej gleby. Co to jest? Orzełek bez korony, perelek. dziesięć złotych z P R L u. Proszę bardzo. I mam kolejną rozwaloną łuseczkę z mauzerka. Trafiłem kolejny guziczek. Zaraz zobaczymy, co to może być. Łóżko jest. Chyba caraczek kolejny. Tak. Rosja. Rosja carska. I to artyleria nawet. Ale jaja. Mam artylerię. Mam i kolejną monetkę. O, i kopiejka będzie następna. Mamy następne kopiejki. Teraz wyszedł mi jakiś malutki guziczek. I to polski będzie. Z orzełkiem w koronie, patrzcie. Takie maleństwo. Uszko, uszko też jest, czuję pod palcem. Tak. Jest uszko wygięte. No, takie rzeczy na łoneczkach to powiem wam, bardzo fajnie się zachowują. Tutaj nic się nie dzieje, żadnej chemii nie ma. I fajne stany wychodzą, dlatego takich, takich rzeczy. I mamy tu jakąś monetkę. Tak mi się wydaje, że to będzie moneta, tak. Jest monetka. O, i mamy pięciogroszówkę. Pięć groszy z drugiej R P. Rocznik dwudziesty. Mam teraz jakiś ciekawy sygnał.
Ponad pięćdziesiąt na skali. Spróbujemy to wyciąć. Kosteczką. Na łące to ciężka praca jest, powiem wam. Ciężej czasami jak i w lesie. Trzeba takie kosteczki wycinać. Już jest. Udało się za pierwszym razem. Czyli nie było mu to raczej bardzo głęboko. O, i coś tu mamy. Coś tu mamy. Ja nie wiem, co to, co to może być. Patrzcie. Taki kolorek. Coś wykopałem z tego dołeczka. Wypadło. A. Czubeczek. Pierwszy czubeczek dzisiaj ołowiany. A teraz trafiłem kawałek jakiegoś mosiądzu. Możliwe, że to od jakiegoś zapalnika. Bo trochę powyginany. Tylko oddech złapię, bo się spompowałem. Teraz trafiłem tłoczek od szrapnela. Prawdopodobnie carska siedemdziesiątka szóstka. Mam to w dłoni. Jest, jest moneta jakaś. Aha, P R L będzie. Tak, dwadzieścia groszy z P R L-u. Krecik, krecik działa. I coś namierzyłem. O. Mamy jakąś monetę. Jest monetka jakaś. Zaraz zobaczymy, co to wyszło. pięć groszy.
pięć groszy, czterdziesty dziewiąty rok. Proszę bardzo. Mam kolejną monetkę. Wygląda mi na następną kopiejeczkę, tak. Ale ta jakaś taka w słabym stanie jest moneta. Witam serdecznie, Grosik z tej strony. Kolejny wypad w teren. Pogoda dosyć fajna, troszeczkę wieje, dziesięć stopni na plusie, ale jest przyjemnie. Jakieś przelotne opady mają być w ciągu dnia, ale mam nadzieję, że mnie to ominie. Jestem na tej samej łące co w tamtym tygodniu. Wykopałem jakiś guziczek. Jak widzę, łóżko jest. Coś widać na tym guziku. To będzie chyba polski. Polski z orzełkiem w koronie. Patrzcie, jaki guzior. Dzwoneczek. Mam jakąś monetkę. Zaraz zobaczymy, co to może być. Zieloniutka. Dosyć spora. No. Chyba kopiejki, tak. Stawiałbym na, na jakieś kopiejki. Nie wiem, czy to dwójka, czy trójka. Raczej, raczej trzy kopiejki. I takie żelastwo znalazłem. A teraz przy samym rowie wyszła mi łódeczka z mauzerka. O, już wiem, co to jest. Drugi zawias. <laughs> Pierwszy znalazłem gdzieś tutaj przy drzewie. To jest kolejny zawias. Od drzwi jakiś pewnie. Coś tutaj leży w tej trawie. No, bolec, kurczę. Bolec od ciągnika. Coś wykopałem z tego dołeczka. Sobie klęknę. Tutaj coś mamy. Jest moneta. Jest pierwsza monetka dzisiaj. Pięć groszy. Z drugiej R P. Tak jak moje logo. Ja mam grosika przerobionego, a rocznik. Może uda się dwudziesty trzeci. Wykopałem jakąś monetkę. Wygląda ona mi na kopiejeczkę. Tak, jedna kopiejka. Proszę bardzo. I nawet widać po zarysach, że po umyciu dosyć ładna będzie. Trafiłem guziczek.
Wygląda mi on na polski. Uszko jest. A ciekawy jestem, czy orzełek będzie miał koronę. Niestety nie, perelek. Ale nawet w ładnym stanie. Proszę bardzo. Mam jakąś monetkę. Zieloniutka. Ale jakaś grubsza. To moneta. No ja, jakaś głowa się rysuje. Co to może być? Chyba krajcar. Chyba jakiegoś krajcarka znalazłem. Pogoda coraz, coraz gorsza. Ciemno się zrobiło trochę. Mam nadzieję, że nie będzie lało. Jest kolejna monetka. Ciekawe. Jakaś zielona. Zieloniutka. Ale krawędzie są, są jakieś jasne. Możliwe, że to może być nawet jakieś sreberko. Po wielkości sądziłbym, że, że jakaś kongresówka nawet. Chyba nawet tak, bo tutaj widać o carskiego kuraka. Chwilowo jest mała ewakuacja. Mocniej zaczęło padać. A ja uciekam. Uciekam z całym swoim urobkiem do samochodu. Jak najszybciej. Muszę się przez takie większe trawy przebić, a to jest niedaleko. Jeszcze jakieś sześćdziesiąt metrów. sześćdziesiąt metrów i będę przy aucie. Nie chcę zmoknąć. Niby kurtkę mam, ale ona nie jest taka za super. A generalnie najbardziej chodzi mi o, o telefon, żeby go nie zalać. Bo nowy. Ładne zdjęcia robi. Fajnie live'y wyglądają na TikToku. Ale szkoda go zniszczyć podczas drugiego wypadu z skuterem z nim. No, już, już jestem przy płocie. Zaraz przejdę tylko, będę, będę przy aucie. Coś wykopałem z tego dołeczka. Sygnał dosyć fajny.
Coś tu jest. Mam. Mam to pierścień od szrapnela. Możliwe, że będzie pasował do tamtego zapału z tamtego tygodnia. Prawdopodobnie od carskiego zapalnika, bo ich tutaj najwięcej wykopywałem i na takim mi wygląda.
Fanty już na stole, więc zaczynamy podsumowanie. Jak widzicie, podczas tych dwóch wypadów wyszło troszeczkę tych rzeczy. Głównie to militara. Zaczynamy od góry. Łuseczki, różne czubeczki, kuleczki, ołowiane oczywiście od szrapneli. Tutaj dwie łódeczki. Eee, taki zapał od carskiej siedemdziesiątki szóstki. Patrzcie. Eee, kawałek łuseczki od, od szrapnela. E, tłoczek od szrapnela. Pierścień od takiego właśnie zapalnika. E, tutaj zapewne jakaś część od zapału. E, jakiś kawałek noża. Lecimy dalej. Tutaj mamy perelek, e, monetki i jaki guziczek e, z P R L-u. E, dalej guziki Rosji carskiej. Dwa razy piechota, raz artyleria się trafiła. E, tutaj taka zapalniczka, sztuka okopowa. Sporo takich zapalniczek już znalazłem. Kiedyś wam pokażę kolekcję tych zapalniczek, już ich mam około dwudziestu. Każda inna, bo to było zazwyczaj ręcznie robione. E, kopijeczki. Tutaj mamy Austro-Węgry, Krajcarek i, i Heller. Tutaj mamy drugą R P, dwie monetki pięciogroszowe, e, jak i guziczki. Ten jeden e, z lat dwudziestych nawet. I na sam koniec Królestwo Kongresowe, dziesięć groszy, tysiąc osiemset czterdziesty, ale stan, jak widzicie, bardzo słaby. Ta moneta jest do, do czyszczenia, ale póki co nie, nie czyściłem jej. Widać tylko tutaj carskiego kuraka. Jak widzicie, na łąkach też można fajne rzeczy znaleźć, ale tam jest już bardzo ciężka, ciężka praca, bo każ-, każdy dołek, każdy sygnał trzeba wycinać kosteczki i mocno się naszarpać, żeby, żeby tyle rzeczy wykopać, a to było wykopane podczas dwóch niedzielnych wypadów. Tyle na dzisiaj, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Mówił Grosik do Was. Cześć!